To jeszcze taki szybki sosik do tych jajek w koszulkach. On też się nadaje do wielu innych rzeczy. Możecie przeczytać w opisie. Dwie takie kopiaste łyżki. Trzy kopiaste łyżki jednego słusznego majonezu. Tak mi kazała żona powiedzieć, a ja nie będę ryzykował i nie zrobię inaczej. Tą musztardę, która tutaj jest francuską, koniecznie francuską, ona jest super. Wrzucamy już resztkę całą. Tak jest z 1/4 słoiczka, 1/5. Jeżeli chodzi o musztardę francuską, Prymat nie jest jedyną słuszną, ale bardzo lubimy. Żona mówi, że jest. Sorry. I miód. Tu nie wiem, to jest chyba 10-gramowy czy 15-gramowy słoiczek. Taki miałem jeszcze z pracy, dostałem kiedyś na Boże Narodzenie. I w trzypaku mieliśmy i to właśnie ostatni zużywamy. Pozdrawiam City Parking Group. To nie było lokowanie produktu, już mi nie płacą. I mieszamy energicznie, żeby coś się działo. No i to chyba wszystko. I potem smarujemy na kanapeczki.